Super, że jesteście. Dzisiaj widzicie, gramy w kuleczkę. Już pewnie znacie tą grę, no bo mój brat grał z odcinków. Gra. I teraz też nagrywa odcinek. Dzisiaj będziemy, tak myślę, jakbyśmy wszyscy mieli, to na pewno na 10. level. Jeszcze nam zostało 9 leveli, więc super.
Tak, dzisiaj zrobimy do levela chyba
No i tak, teraz to.
20, 20 to by było najlepiej.
No i zaczynamy kolejny ten. Że tak, to mój brat mi wynalazł, jakby. No powiedział, że takie coś w ogóle istnieje. I widziałam w ogóle, że takie coś istnieje, ale pokazał mi.
Na 20 level kończymy. To naprawdę.
No i drugi na max najpierw. W tej grze są reklamy, naprawdę dużo reklam. Więc nie dziw się, czemu połowa będzie z reklamami. No to tak.
Może prawie wypadliśmy z mapy. Ja.
Później mogę wam z innych gier w ogóle. O, na przykład z tej mogę wam.
I to co?
Z takiej mogę wam nagrać. O, z takiej, o właśnie.
Dobra, wiecie. Tak.
Widzicie? Moim zdaniem fajna troszkę gra. No i tak, zaczynamy. Fiu, fiu, fiu. Same dwójki.
Nie. Prawie natarłem się na latarniku.
Coś się stało jak na razie. Wypadłam za...
Fajne gry.
No. Są takie różne te... Moim zdaniem one trochę nie powinny być ich, tych reklam. Ale tak gra wygrała, że mają być reklamy. No to tak zaczynamy. Mam już 30.
No to... No to zabierajcie się na to, że mój brat będzie zaraz nagrywał odcinek. Zaraz kończę. Chyba nie dojdziemy do 10 levelu, tylko do 7. 7 już nakończymy. I już zaraz będziemy robić. No i będziemy na małym. I tak, ja już zaraz z wami kończę po tej reklamie, jeszcze zrobię jedno. No i z wami kończę, no bo muszę jeszcze odrobić lekcję. Ostatni raz zagram z wami, żeby wam nie zanudzać.
No,
No i...
Ej, no to jest cały mi nie pokazują.
No i...
A.
Super. To pa pa. Okej, na tej reklamie pa. Pa pa.